Reksio, za chwilę w Polsat Jim Jam.
Hugo uwielbia poznawać nowe rzeczy, zadając pytania. Na przykład, co to jest praca? Dlaczego się bawimy? Co to jest przyroda? Co o tym myślisz? Każde pytanie prowadzi do kolejnego i następnego. Odkrywanie otaczającego nas świata to wspaniała zabawa. Warto zadawać pytania. Hugo, co to znaczy? Codziennie w Polsat Jim Jam.
Unikalna, pełna formuła Bebiko 2 zawiera wapń i witaminę D dla mocnych kości, żelazo dla rozwoju mózgu, prebiotyki dla zdrowej flory w jelitach. Bebiko, od serca dla dziecka, bo zdrowe dzieci to szczęśliwe dzieci.
Każda mrówka ważna jest, każda mrówka ważna jest. Nasiona niesie w świat, rośnie z nich nie jeden kwiat. Kolorami skrzy się las i przepełnia dumą nas. Gdy na drodze stanie twej, pozwól jej bezpiecznie przejść. Dużo ci z natury da.
Małe czy duże, przyda się naturze.
Angelina uwielbia tańczyć. Gdziekolwiek się wybierze. Z kimkolwiek się spotka. Zawsze tańczy jak balerina. Więc na co czekacie? Zakładajcie buty i przyłączcie się do Angeliny Baleriny codziennie w Jim Jam.